Ta część uroczystości, która odbędzie się u stóp bohatera spod Racławic Bartosza Głowackiego, rozpoczniemy od hymnu. Poczty sztandarowe salutuj.
Bitwa pod Racławicami z 4 kwietnia 1794 roku to jeden z niewielu symboli insurekcji kościuszkowskiej. To świadectwo patriotyzmu, odwagi i roli chłopów w dziejach Polski. To czas, w którym chłopi weszli do świadomości historycznej narodu, a Tadeusz Kościuszko urósł do rangi narodowego i chłopskiego bohatera. Legenda ta podtrzymywana jest m.in. w Tarnobrzegu, gdzie wzniesiony jest pomnik Bartosza Głowackiego, przy którym stoimy. W mieście, w którym codziennie w samo południe rozbrzmiewa hymn Bartoszu, Bartoszu. Stoimy, by oddać cześć tym wszystkim, którzy uczestniczyli w walce o niepodległość Polski, o prawa chłopów, o poprawę życia mieszkańców wsi. Nasza historia pokazuje, że chłopi polscy byli zawsze tam, gdzie potrzebowała ich ojczyzna. I tylko brak uczciwości, zła wola albo brak wiedzy może to podważać.
W imieniu Polskiego Stronnictwa Ludowego przekazuję sztandar Polskiego Stronnictwa Ludowego Zarządu Powiatowego w Tarnobrzegu prezesowi Zarządu Powiatowego.
Był dla Was inspiracją, a także dla przyszłych pokoleń. Przyrzekam.
My dzisiaj w imieniu społeczności Podkarpacia, w imieniu ludowców z Tarnobrzega, z powiatu tarnobrzeskiego oddajemy ten honor, oddajemy ten hołd tym, którzy nie wahali się zaryzykować własnego życia.
Dziś z dumą śpiewamy Ojczyznę wolną pobłogosław Panie, bo mamy ją wolną, niepodległą, niezawisłą. Ale mamy ją dzięki pokoleniom, które swoje życie i zdrowie poświęcali dla niej. Za to wszystkim też ludowcom zasłużonym, tym seniorom ruchu ludowego serdecznie dziękuję, że jesteście i pielęgnujecie.
Wieniec składa pan minister Władysław Kosiniak-Kamysz. Asystują prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego, prezes Zarządu Wojewódzkiego Polskiego Stronnictwa Ludowego w Rzeszowie Jan Bury, prezes Podkarpackiej Izby Rolniczej Stanisław Bartnik. Wieniec od władz administracyjnych województwa podkarpackiego. Wieniec składa wicewojewoda Alicja Wosik. Wieniec od Ludowej Społeczności Powiatu Tarnobrzeskiego. Wieniec składa prezes Zarządu Powiatowego Polskiego Stronnictwa Ludowego, prezydent miasta Tarnobrzega Norbert Mastalerz i wiceprezydent Łukasz Dybus. Wieniec od Związku Represjonowanych Żołnierzy i wiązanka od społeczności powiatu tarnobrzeskiego.